Dzień dobry, kochane. Przychodzę z kolejną inspiracją z mojej indywidualnej pracy, ale również wciąż w temacie stawiania granic. Brak umiejętności stawiania granic utrzymuje nas w wielu niekorzystnych ruchach, wzorcach i dynamikach. I jedną z takich dynamik jest nieustanne staranie się, by dawać innym z siebie więcej, więcej, bardziej, lepiej. Dlatego, że kiedy nie potrafimy postawić granic, my nie potrafimy powiedzieć innym stop, albo mamy trudności właśnie z wypowiadaniem stop. Teraz ja biorę. To oznacza, że tam, gdzie nie ma granic, gdzie są zbyt słabe granice, zawsze jest problem również z przyjmowaniem dla siebie. Za to nie ma większego problemu, żeby od siebie i z siebie dawać tylko więcej, więcej i więcej. Więc tam, gdzie są zbyt słabe granice, jest problem z granicami. Zawsze będzie problem z tym, żeby przyjmować i żeby otwierać się dla siebie na więcej. Także kto ma jeszcze ochotę popracować w temacie, zapraszam serdecznie, kochane. Dzisiaj ostatni dzień, żeby dołączyć w promocyjnej cenie 97 zł do warsztatu Stawiam Granice. Wszystkie informacje kingaroszczyniala.pl. Do zobaczenia.